Nie, nikt o tym nie wiedział teraz. Musimy poczekać z sznurowładłami. Kurde, słabo widać z meczami tu. Nikt nie wie, co gra, kiedy gra. Co? No muszą poczekać.
Nie na raz, chuj twardo i nisko.
Tak jest.
Gramy trzech z tyłu teraz.
Trzecie miejsce zajęło AP Sport. Brawa. 47 punktów, 43 minuty. Drugie miejsce drużyna
Blisko linii, ale no najwyżej. No jestem, no.
44 punkty,
Ale ona nie nagrywa nawet.
O, nie wiem, czy można z czymś takim.
Już gadaliśmy. Nie ma problemu.
Żartuję, dla mnie to możesz nawet wyjść z kapeluszu, no.
<laughs> Spoko.
To był żart.
To się nabrałem.
Żeleńskiej 44 punkty, 58.
Ojeju, no, słychać po kontaktach.
Drużyna, która wygrała miejsce, jest
Bliżej, bliżej! Chodź, chodź!
Zapraszam tutaj przedstawiciela po odebranie.
Aj, dobra.
Zapraszam na scenę, też poproszę o kilka słów. Przekazuję tutaj cztery boksery na cały dzień do Parku Imperium. Bardzo dziękuję za
Weźcie nogi!
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, tu jeszcze jeden.
Adamiak! Chodź! Chodź!
Dziękuję bardzo.
Wyjazd, wyjazd, wyjazd!
Brawa. Jak ma na imię?
Chodź, chodź! Kurwa!
Pozdrawiamy.
A każde pozdrowienie nasze zbiórki publicznej, bo widzę, że dużo tych pozdrowień.
Kurwa!
Liczyć będzie to 5 zł. Dobrze, to zapraszamy do biura targowego za 10 zł i numeru pozdrowienia.
Jesteś sami, Chodźcie tutaj do mnie. Ja nie wezmę ci pokryję. Dobra, dobra. Dawaj.
A przypominam, że nadal stronie
Chodź! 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 Tak! Brawo, Kwolci.
już do półfinału, zobaczymy, jakie drużyny wygrają w naszym turnieju charytatywnym Gramy
Chodź! Chodź, chodź, chodź! Dobre, dobre.
Turniej Gramy na Maxa, który odbędzie się w lutym.
Będę miał lewo.
Wejdźmy stąd, wejdźmy stąd.
Mam tu blisko. Niech gra długo, mamy to z góry.
To wydarzenie to
Chodź góra! Ekstra! Chodź, chodź! Kurwa, kurde. Dobra. Piła, piła! Piła, piła! Piłka! Panie sędzio! On nie zrobił ślizgu chyba. Okej, to impet. Dobra, dobra, to niech będzie, że impet. Ej, Adamiak!
Ostro po zmianie napoje, jest naprawdę gorąco, więc proszę nawadniajcie się. Ja wam bardzo w ogóle dziękuję, że tu jesteście, bo
No! Nie możecie w linii!
mecz, a turniej zakończony, ale warto jeszcze zagrać mecz w zwycięstwo.
Dobra. Kurwa. Brawo.
Nawet mówię, że jest za daleko, ale bardzo dziękuję przede wszystkim sponsoruszom osób z Gdańska, są takiemu tutaj uczestniczy w zadaniu, a miasto Będzin.
A. Brawo, nie ma, nasz! Super. Ej! Jest! Jest, jest!
Zaraz
Daniel.
Piła. Chodź! W bramę, w bramę, dobrze. Ekstra. Ona jest flag. Oni muszą zapewnić. Brawo. Nie daj.
Jeszcze.
Ekstra.
Jeszcze, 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 Kasper.
Okej. Spróbuj. Nie. Kurwa, dobre. Zajebista piła, Kwolci. Brawo.
Dawaj, gramy, gramy.
Brawo, dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze. Dobra.
Tak, z tego miejsca tutaj był faul. Tu był faul.
Nie no, panie sędzio, ja nie. No on mnie przepycha, no właśnie. Mówię, no ja właśnie nie przepycham.
To co, mam go zostawić w miejscu, żeby mi bramkarz zasłaniał?
Kurde.
Nielogiczne.
Wiem.
Więc będę chciał szybko powiedzieć, co jest do wygrania, żebyście się jeszcze bardziej postarali, bo naprawdę
Nie ma komu nie od linii. Nie od linii. Brawo, linia! Tak. Dawaj, dawaj. Chodź, chodź.
Ej, a sam jestem!
Chodź. Kurwa. Jestem, jestem, chodź. Chodź, chodź. Dwa. Zajebiście.
Ale to nie ma sensu takie wypierdolenie.
Mogę powiedzieć Secret albo gol. Secret? Dziękuję. Podejrzałem troszkę, że tam jest jakaś koszulka tutaj Mister Bobka i to naprawdę dużo, dużo szczęście, radości, miłości.
Bez sensu.
Dodatkowo ja oraz moi
Możesz.
administrowicza naszego turnieju. Atmosferowi aby nie większym wieku mężczyzna będzie niedokładnie. Dziękuję. Atmosferowi również jest wspaniała, przypominam, że to jest turniej charytatywny.
Chodź, chodź, chodź! Brawo.
Dziękuję Kamilowi, podjęliśmy i całej ekipie za dobrą.
Nie daj linii. Faul.
Nie, obróciłeś się jak zagwizdałem.
Brawo. Chodź, chodź, chodź! Kurwa. Od prawej. Brawo, Heki. Ustawiać. Nie daj.
Dawaj jeszcze, bierz, bierzmy to! Dawaj, dawaj, mocno!
Chodź, chodź! Brawo!
Dawaj, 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 jeszcze, jeszcze!
Nie daj linii. Nieładna, ale weszła.
Ładna i fartowna.
Brawo!
Bramkarz.
Tak, oj, uważaj. Brawo, Kwolci. Linia, linia, linia.
Jestem, jestem!
O! Brawo. Wróć! Brawo, chodź, chodź! Dawaj. Chodź jeszcze!
Ej, Kamek, 6 tych trzeba między nogami.
Możemy. Trzymaj tył. To samo. Dawaj! Przód! Dawaj tam! Chodź!
Brawo. Chodź, chodź, chodź! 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 Dla ciebie.
Dzięki bardzo.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki pany, dziękuję bardzo. Dzięki. Dzięki.
Że to jest masakra.